Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Janek Śpiewak. Witam Was na moim kanale na YouTubie i wszędzie tam, gdzie tego słuchacie, chociażby na Spotify'u. Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za udostępnienia, za komentarze, za wpłaty na Patronite i Suppi. Dzięki Wam mogę to robić, co robię, a ostatnio powiem Wam, że mam naprawdę mega, nie wiem, czy to kwestia zimy, czy to kwestia smogu, czy to kwestia sytuacji w Polsce, ale ostatnio mam jakiegoś niesamowitego dołka i czasem tylko jakieś rzeczy ten dołek mi przerywają i tymi rzeczami są głosy od Was, bo sytuacja w Polsce jest słaba, co tu dużo mówić, tak? Słaba i dzisiaj będziemy właśnie mówić o kolejnym przejawie tej słabości polskiego państwa, polskiej polityki, ale też naszej słabości jako społeczeństwa, gdzie nie potrafimy się bronić przed prostymi manipulacjami, patrząc na państwo, które imploduje, które jest coraz słabsze.
Te złote korki, nówki sztuki nieśmigane, to jest prezent od moich przyjaciół, dla mnie bardzo cenny i dlatego postanowiłem przekazać te złote korki na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Dzisiaj oczywiście temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak widzicie, wpłaciłem już pieniądze, żeby uciąć od razu wszystkie spekulacje. Tak, jak zobaczę wolontariusza, który na ulicy zbiera pieniądze na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to wpłacam. Mam bardzo poważne zastrzeżenia do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i samego Jurka Owsiaka. Bardzo szeroko omawiałem to w moim materiale 2 lata temu. Sprawdźcie sobie ten materiał, tam jest dokładnie wszystko wyjaśnione, moim zdaniem dość szczegółowo i różne zarzuty wobec Owsiaka omawiam i te, które są prawdziwe, i te, które nie są prawdziwe, ale można powiedzieć, że dzisiejszy temat, dzisiejszy krótki komentarz dotyczy tego, co się dzieje obecnie w naszej ochronie zdrowia i tego, że nasi rządzący, politycy z gigantyczną władzą nie wykorzystują tej władzy, żeby poprawić system ochrony zdrowia. Nie, nie, nie. Wręcz przeciwnie. Robią wszystko, żeby ten system ochrony zdrowia zatopić, a tak naprawdę głodząc go, sprywatyzować. Oczywiście można też sobie zadać pytania na temat wydatków w systemie ochrony zdrowia, szczególnie na bardzo, bardzo wysokie, coraz wyższe pensje lekarzy, bo to faktycznie budzi kontrowersje. Na pewno kontrowersji moich nie budzą podwyżki dla pielęgniarek, ratowników medycznych czy różnej innej obsługi szpitali i punktów ochrony zdrowia. Ale co mówiąc bardziej konkretnie, no to oczywiście zanim przejdziemy do tych wszystkich aukcji, które politycy wystawili, typu Donald Tusk, bo jak zobaczyłem Donalda Tuska, który wystawia swoje trampki i bardzo się z tego powodu cieszy na WOŚP, to naprawdę dostaję piany, dostaję po prostu, jestem wściekły, tak, że my się dajemy łapać na tak okropny, bezczelny po prostu ruch PR-owy. Jest to człowiek ogromnej władzy i tak jak mówię, tej władzy w żaden sposób nie wykorzystuje do tego, żeby w Polsce było niestety, jeśli chodzi o ochronę zdrowia, lepiej. Ale myślę, że tutaj trzeba zacząć od jednej rzeczy, tak, że uchwalony budżet ochrony zdrowia na rok 2026 już w tym budżecie jest założone, że jest deficyt 23 miliardy na ochronę zdrowia. To jest ogromny deficyt. Jurek Owsiak zebrał, nie wiem, chyba 2 miliardy złotych od samego początku swojego urzędowania i w samym roku 2026 mamy mieć 23 miliardy deficytu. No i jaka jest odpowiedź Ministerstwa Zdrowia i Ministerstwa Finansów? Rząd planuje cięcie wydatków na NFZ, na stole limity do specjalistów i darmowych leków, dla bezpłatnych leków dla dzieci i seniorów, a także przesunięcie podwyżek medyków. Wprowadzenie limitów na świadczenia w AOS z wyłączeniem świadczeń pierwszorazowych i zabiegowych, limity na bezpłatne leki dla dzieci i seniorów, na zaćmę, tomografię, rezonans, likwidacja programu Dobry Posiłek w szpitalu, to już się wydarzyło. Ministerstwo Zdrowia przedstawiło również ministerstwu plan obniżenia kosztów. Proponowane cięcia mają sięgać 10 miliardów złotych, szacowanych potrzebnych do znalezienia 23 miliardów. Reszta miałaby się znaleźć z obniżek świadczeń, tak, czy podwyżek dla lekarzy. Wśród propozycji resortu zdrowia znalazł się powrót do limitowania świadczeń u lekarzy specjalistów oraz na usunięcie zaćmy, tomografii i rezonans magnetyczny. Wprowadzenie miałyby być również limity na bezpłatne leki dla dzieci, seniorów oraz zakończenie programu pilotażowego Dobry Posiłek w szpitalu. System się zawalił. Szpitale w całej Polsce przesuwają zabiegi. Jest głos rządu. Szpitale w całej Polsce odwołują i przesuwają zabiegi z powodu braku środków, a szef Naczelnej Rady Lekarskiej dr Łukasz Jankowski potwierdził, że dotyczy to nawet pacjentów onkologicznych. W tym roku trzeba to powiedzieć wprost. NFZ zbankrutował. I to jest artykuł z listopada. Minister zdrowia przyznała w rozmowie z Money.pl, że kroczący wzrost kosztów jest nie do udźwignięcia. Słuchajcie, Polska wymiera najszybciej w Europie. Ludzie się starzeją, wydatki będą rosnąć masakrycznie. Nie ma innej drogi, muszą rosnąć wydatki, tak? Poza wydatkami na lekarzy. Oni już naprawdę dość się zarabiają, tak? W międzyczasie rosną długi szpitali. Już w roku 2025 te finansowanie było radykalnie niewystarczające i zobowiązania szpitali powiatowych, czyli długi, no jak rozumiem, samych szpitali powiatowych wyniosły 9 miliardów złotych. I jest to wzrost w ciągu tych 4 lat o ponad 1/3. Szpitale toną w długach, sytuację finansową szpitali mówił mi wiceminister zdrowia. No i mamy tutaj właśnie taką sytuację, że te szpitale mają po prostu niewystarczająco płacone za różne świadczenia, nie miały płacone za nadwykonania, więc te nadwykonania też również przestały robić. No i mam między innymi efekt jest tego taki, że ostatnio na przykład zlikwidowano ostatnią porodówkę w Bieszczadach i tam kobiety mają ponad 100 km, żeby dojechać do miejsca, gdzie mogą urodzić. No, myślę, że to jest naprawdę tragiczna sytuacja. Wbrew temu, co się często mówi, lekarzy wciąż mamy w Polsce za mało. Za mało mamy pielęgniarek, za mało mamy różnych innych zawodów medycznych, ale to nie przeszkadza naszym politykom, a może jeszcze, wiecie, bo często mówi się, o, te wydatki są takie duże, rosną, a to nic nie zmienia. No to a może sobie też porównajmy, jak to wygląda w ogóle w Europie, tak, jak wyglądają wydatki na ochronę zdrowia rządowe. To jest akurat z 2023 roku, zestawienie z Eurostatu, próbowałem znaleźć coś nowszego, ale nie ma. No zobaczcie sobie, gdzie jest tutaj Polska, tak? Polska jest praktycznie na samym końcu zestawienia wydatków, jeśli chodzi o ochronę zdrowia. Tutaj są to pieniądze wyrażone w euro na głowę, tak? Czyli Polska jest, no tylko przed Polską jest, za Polską jest Chorwacja, Węgry, Bułgaria i Rumunia. A tak wszystkie inne kraje no, wydają na ochronę zdrowia znacznie, znacznie więcej. To samo to widać zresztą w wydatkach, jeśli chodzi o procent PKB, tak? Tutaj widzimy, to jest 8% PKB, na które wydajemy, ale w tym już są wydatki prywatne, które rosną lawinowo, tak? Polacy wydają ogromne ilości, a tak naprawdę wydatki publiczne to jest około 6%. Więc to pokazuje nas, mało wydajemy ciągle w Polsce na wydatki. Irlandia tutaj jest za nami, ale Irlandia jest rajem podatkowym, co też jest po prostu jakimś totalnym absurdem, więc nie można do końca, jej gospodarka to jest sztucznie podwyższona, tak, przez to, że jest siedziba tam różnych korporacji, które po prostu okradają Europejczyków z podatków. Pozdrawiamy Irlandczyków, irlandzki rząd, który jest niby taki lewicowy, ale jakoś zawsze ta lewicowość jakoby Irlandczyków jakoś nigdy nie przekłożyła się na to, żeby wygnać te korporacje albo je opodatkować. No i oczywiście dalej mamy Węgry, Rumunię i Luksemburg. Luksemburg podobny case co Irlandia, też raj podatkowy, więc właściwie tylko na ochronę zdrowia mniej wydają Węgry i Rumunia. I co więcej, nasi politycy oświeceni przychodzili do władzy, Donald Tusk i jego ekipa, że będą jeszcze obniżać wydatki na ochronę zdrowia, obniżając składki zdrowotne dla bogatych. Posłuchajmy sobie wypowiedź m.in. Rafała Trzaskowskiego na ten temat, który dobrze moim zdaniem pokazuje jakby sposób myślenia tego, jak te elity myślą o ochronie zdrowia.
Za obniżeniem naprawdę składki zdrowotnej?
Znaczy przedsiębiorcy wszyscy tego oczekują. My idziemy w tę stronę.
No rozumiem, tylko pytanie, czy chorzy tego oczekują. Słyszał pan panią minister zdrowia, która mówiła, że nie jest w stanie podnieść ręki za tym projektem?
Idziemy, obiecaliśmy. Pani minister broni interesów ministerstwa i tego, żeby składał
Nie, to nie
Interesu ministerstwa czy wszystkich naszych Polaków, którzy nie chcą, czekają na leczenie.
się jej budżet.
są interesy ministerstwa, tylko chorych, tych, którzy są w szpitalach.
Nie, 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 moment. Moment. Obiecaliśmy, że będzie spadała składka zdrowotna i trzeba stanąć na głowie, żeby tak zreformować służbę zdrowia sensownie, żeby poszukać możliwości zredukowania niektórych kosztów, żeby doprowadzić do wykonania tej składki, która dożyna naszych przedsiębiorców.
Dożyna przedsiębiorców?
Składka zdrowotna, przypomnę, na liniówce jest dwukrotnie niższa niż na etacie, a jak jesteś na ryczałcie, to płacisz jeszcze mniej. Jeszcze mniej niż na liniówce, tak? Bo to nie jest powód, dla którego kto, jeśli cokolwiek dorzyna polskich przedsiębiorców, to na pewno nie składka zdrowotna.
Ja uważam, że pierwszy krok, który idzie w stronę obniżenia składki zdrowotnej, jest dobrym pomysłem. I tak wspieram tego typu rozwiązania, tak.
No to jeśli pan wspiera takie rozwiązanie jak obniżenie składki zdrowotnej, to trzeba znaleźć gdzieś te pieniądze, bo wiemy, w jakiej kondycji NFZ.
I to jest zadanie pani minister.
Ja naprawdę uważam, że to jest absolutnie kluczowa kwestia.
I to jest zadanie pani minister.
Może szkoda, że mimo
Ale panie redaktorze, są proste rzeczy, na przykład dotyczące tego, żeby wzmocnić system zapisywania się na dyżury, ich odwoływania, przepraszam, na wizyty lekarskie, ich odwoływania. Jest ileś rzeczy, no po prostu i wiem, że pani ministra bardzo ciężko nad tym pracuje.
To dlaczego nie są zrobione te rzeczy?
I właśnie trzeba szukać takiego zredukowania kosztów, żeby...
Powiem szczerze, sam się przeraziłem, bo miałem wrażenie, jak słyszałem panią ministrę, że ona jest przerażona tym, w jakim stanie jest NFZ, w jakim stanie są polskie szpitale.
Ale można być przerażonym po to, co PiS zrobi. Znaczy, przepraszam bardzo.
PiS zrobił. On to mówił w kampanii już po półtora roku rządzenia Platformy Obywatelskiej.
Ja się przyglądam szpitalom powiatowym. Ja zarządzam 10 szpitalami. One mają bardzo niewielkie długi albo ich w ogóle nie mają.
Twoje nie, ale jak widać cała reszta ma.
Natomiast szpitale powiatowe pod rządami PiS-u, niektóre tam, gdzie PiS rządził albo gdzie do tego dopuścił, były zadłużane ponad miarę. Albo dawano się zadłużać szpitalom powiatowym, bo tak właśnie NFZ funkcjonował. W związku z tym, to prawda, ja wiem, że pani ministra ma mega ciężką pracę, dlatego że odziedziczyła po prostu system, który przez 8 lat był tragicznie zarządzany.
Ja myślę, że po 89 roku był tragicznie zarządzany, to już jakby jest to niestety ponadpartyjny problem.
Okej. Dobrze, nie był nigdy dobrze zarządzany, natomiast przez te ostatnie 8 lat pogorszyła się jego na pewno kondycja.
Ale panie prezydencie, to jest pytanie o filozofię, jak sobie radzić ze służbą zdrowia.
To jest dla mnie jasne.
Czy dosypywać pieniędzy do systemu, który jest niewydolny, no bo jest niezreformowany,
Jest, jak na wydatki, które mamy, to nasza długość życia w zdrowiu jest naprawdę bardzo wysoka, tak? Jeśli my wydajemy super mało na tę ochronę zdrowia, tak? To my dostajemy naprawdę niezłe rezultaty, a koszty administracyjne NFZ-u to jest 1%, gdy w Stanach Zjednoczonych to jest kilkanaście procent. To nie jest tak, że ten system jest nieefektywny. Tak, lekarze zarabiają za dużo, zaraz do tego przejdziemy, ale cała reszta jest ekstra efektywna tak naprawdę.
czy też zastosować inną metodę? No i teraz jest zasadnicza kwestia.
Ale logika, panie redaktorze, wskazuje na to, że jeżeli się zredukuje składkę, to to wymusi jeszcze bardziej poważne i aktywne zajmowanie się cięciem kosztów.
Nie zgadzam się zupełnie.
Bez, miejmy nadzieję, bez jakichkolwiek kosztów dla pacjenta.
Mieliśmy. To, panie prezydencie, tylko wzmocni prawdopodobnie zadłużenie tego wszystkiego. Myślę, że uczciwe jest postawienie takiej sprawy, jeśli powołujemy się na logikę, że jeśli coś zabieramy, no to skąd wziąć na to pieniądze? A demografia jest nieubłagana.
Ale dlatego, panie redaktorze, ale dlatego mamy plan bardzo stopniowego dochodzenia, znaczy stopniowego redukowania składki. To nie jest tak, że składka, tak jak większość przedsiębiorców by chciała, że ona Jednego dnia zostanie
Znaczy, to są fantazje, to jest totalna demagogia, tak? No, sytuacja dzisiaj wygląda w ten sposób, że zresztą zaraz przejdziemy do tego, że przez fikcyjne samozatrudnienie, że przez przywileje dla najbogatszych Polska traci miliardy złotych w systemie ochrony zdrowia. Składka zdrowotna w Czechach wynosi 14%. Wszędzie na zachodzie jest znacznie wyższa ta składka zdrowotna. Polska ma jedną z najniższych składek zdrowotnych w Europie. Litości, tak? No i tak przyszła Platforma i chciała obniżyć wydatki ochrony zdrowia o 5 miliardów, no i na szczęście Duda to zawetował tą obniżkę. Platforma chciała jeszcze na początku tego zeszłego roku chciała obniżyć wydatki o 5 miliardów złotych, czyli wielokrotnie więcej niż WOŚP zebrał w całej swojej historii, tak? To jest po prostu, to jest niesamowite. I jak widzę Radka Sikorskiego, który licytuje swój rower z Radkiem Sikorskim. Zapraszam na przejażdżkę rowerową i rozmowę o polskiej polityce międzynarodowej. No po prostu niesamowite. 70, prawie 64 tysiące ktoś chce na to wydać. Donald Tusk. Złote korki, spotkanie w kancelarii premiera ministra. 115 tysięcy złotych.
Czas znowu zdjąć buty z kołka, ale nie, nie bójcie się, nie wracam do kariery piłkarskiej. Te złote korki, nówki sztuki nieśmigane, to jest prezent od moich przyjaciół, dla mnie bardzo cenny i dlatego postanowiłem przekazać te złote korki na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ale to nie wszystko. Ten, kto wylicytuje te korki, usiądzie razem ze mną w tej sali, w tym fotelu, gdzie siedzieli kiedyś Obama, książę Karol, dzisiaj król, premier Trudeau, jeszcze bez Katy Perry, prezydent Macron. Wypijemy kawę, będą ciastka i porozmawiamy. Czas znowu zdjąć buty z kołka.
To jest niewiarygodne. Znaczy, to jest klimat Republiki Bananowej, naprawdę. Ludzie są tak bogaci, żeby dać za jakieś buty Tuska 100 koła, pewnie to się skończy na dużo więcej pieniędzy, ale nie, podatkować bogaty, gdzie panie i hok? Jeszcze sobie przecież to odliczają od podatków przecież najczęściej te wydatki na tę ochronę, na jaką ochronę zdrowia, na ten WOŚP. Nie, to jest naprawdę Banana Republic stuff, no. Niesamowite to jest po prostu. Kto tam jeszcze? Minister Sprawiedliwości, obiad z ministrem, 26 tysięcy. No to jest żurek z żurkiem. Ścieżka edukacyjna i sadzenie drzewa z żurkiem. No taki manly man, taki to potężny człowiek. No szkoda, że procesy trwają po 10-12 lat, tak? I nic się nie zmieniło, coraz jest dłużej, a ludzie w sądach zarabiają poza sędziami 3,5-4 tysiące, tak? Są na minimalnej. Znaczy, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy naprawdę w jakiejś... Po prostu to jest Teksas Europy, Polska, no. To ten przyjazny przedsiębiorcom, PSL pierwszy wrzeszczący o tym, że zdziera się pieniądze przedsiębiorców. Zwiedzanie promu Jantar Unity z ministrem Dariuszem Klimczakiem, tak? I ten Jantar Unity, jeśli ja dobrze pamiętam, to pod jaką banderą? Pod jaką banderą?
Pod cypryjską banderą, żeby tylko pieniążków nie płacić w Polsce, bo chcą pieniądze w Polsce, podatki, bogaci firmy płacą gdzie? Panie, to ludzie na etatach mają płacić podatki, to biedni mają w wacie płacić podatki, ale nie jakiś tam prom Jantar będzie pływać pod polską banderą, no gdzież? Niesamowite po prostu to jest. Wizyta w reaktorze jądrowym Maria. Reaktor jądrowy, który był przez miesiące zamknięty, bo nie było kasy na niego. I on, ten Motyka z Ministerstwa Energii, budują tą energię atomową już 20 parę lat. Nic nie wybudowali. I jakim nie jest wstyd wystawiać taką aukcję? Już nie mówiąc, ile zarabiają ludzi w tym badawczym reaktorze Maria. Magdalena Biejat, no posłanka Lewicy, Boże, która po prostu, która się też do tego włącza, 6 tysięcy, no. Niesamowite to jest, no. Sławna tęczowa flaga od Magdy Biejat, tak, sławna tęczowa flaga, no. Wizyta z Aleksandrą Gajewską w Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Zwróciliśmy się ze specjalną prośbą do ludzi z życia publicznego i Aleksandra Gajewska odpowiedziała. Kawa ze sztuką porozumienia. Wspólna wizyta w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie z wiceministrem Aleksandrą Gajewską. Muzeum Bryła Kontener. Dla mnie miejsce absolutnie wyjątkowe, które szybko stało się jednym z ulubionych na kulturalnej mapie Warszawy. Tak, zobaczmy, pogadajmy, ile zarabiają ludzie w kulturze w Polsce. Jak biedę klepią i wykorzystuje się ich to, bo pracują po prostu dla Polski, dla pasji. Samo MSN, już nawet nie chcę tej dyskusji, tak, ale tam jest 20 lat jedna dyrektorka, litości. Czy to jest po prostu, że w Polsce jak jesteś dyrektorem, to jest dożywotnio? Już nie mówiąc o tym, że ten budynek jest po prostu urbanistycznie całkowicie spartolony. No a to jest już naprawdę szczyt. Osobista konsultacja weterynaryjna w Sejmie RP. I to robi, kto to robi? Pani Dorota Niedziela. Osobista konsultacja weterynaryjna pieska, kota w gabinecie gabinecie, czyli co ona będzie udostępniać, po prostu oni wszyscy udostępniają publiczną infrastrukturę, żeby robić sobie dobry PR. Jeszcze teraz, kiedy cała Polska mówi o tym, jakie są straszne warunki w schroniskach. Nie, to ja sobie tutaj tak, ja sobie tutaj dam wam po prostu konsultację w ramach mojego czasu pracy, przyjdziecie do mnie, mojego miejsca pracy i za to wszystko zapłaci podatnik, nie? No to jest po prostu niebywałe, no. I ona jest oczywiście członkinią tego zespołu chyba do spraw zwierząt. No nie, no to jest po prostu, ten Donald Tusk to mnie naprawdę rozwala, no z tymi korkami, tak? Ale tam było jeszcze innych. Omena, moja ulubiona to jest oczywiście Brzoska, który sobie robi co roku po prostu niesamowitą kampanię i aukcja już przekroczyła 200 tysięcy złotych. Ja zastanawiam się naprawdę, kim są ludzie, którzy kupują te aukcje. Ale to pokazuje, że jest naprawdę w Polsce mnóstwo bardzo bogatych ludzi, którzy naprawdę nie wiedzą, co zrobić z kasą. Jeśli chcą z Łysym z InPostu i Omeną spędzać czas. Rafał Brzoska ma specjalną licytację na WOŚP, przez to było leniuchować cały dzień. No nie no, wspaniale. Tam jeszcze była chyba, oprócz tego oni chyba jeszcze Podarowali na WOŚP swoją prywatność. No nie, no to po prostu... Omena i Rawo Brzoska znowu robią furorę w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Znów znana para po raz kolejny wystawiła na aukcję coś, czego nie da się kupić za żadne pieniądze. Możliwość poznania ich prywatnie. Tym razem stawką jest kameralne spotkanie w wyjątkowym miejscu, autorska oprawa muzyczna i domowa szarlotka przygotowana przez Omenę. Weekend golfowy został wylicytowany w ubiegłym roku za ponad 400 tysięcy złotych. Nie no, I'm dying inside. I'm really dying inside. O Boże, cel na to zasługuje. Wspólne wagary. Tutaj jeszcze był. Marszałek Senatu zaprasza do świata Andrzeja Wajdy. Zwiedzanie Sejmu z Krzysztofem Gawkowskim. Wyjście na spektakl z Barbarą Nowacką. Kolacja z ministrem kultury. Lot widokowy z ministrem nauki. Tak, ostatnio widziałem ogłoszenie w Panie za 4700. Za 4700 chyba brutto było ogłoszenie dla pracy jakimś badań chyba nad sztuczną inteligencją.
Siema, gramy po raz 34. Proszę o szczodrość na zbożny cel. Oferuję przejażdżkę albo w okolicach Warszawy, albo w powiecie nakielskim. Tylko proszę nie zapominać o kasku.
No, ja tylko rządzę 30 lat Polską, ja nie mam absolutnie wpływu na to, co się dzieje w służbie zdrowia. Pani, gdzie? Ja przecież, ja gdzie? Że to jest takie wypisanie się z jakiejkolwiek odpowiedzialności. Nie, naprawdę, to jest naprawdę mega, mega, mega ten. A przy okazji widzimy niewiarygodne wzrosty zarobków lekarzy, tak? Które są naprawdę niczym nieograniczone. Oni wszyscy płacą radykalnie niskie podatki, dużo niższe niż ludzie na etatach. No i tutaj mamy akurat lekarka rodzinna chce zarabiać miesięcznie 58 800 zł brutto za 168 godzin podane w ogłoszeniu. No i oczywiście są odpowiedzi, że jakby proszę bardzo, jest mnóstwo chętnych, którzy są gotowi za to zapłacić, publicznych szpitali, tak? I to już ktoś zwrócił uwagę, no że hello, jakby zarobki lekarzy w Niemczech no, są już powoli się robią znacznie niższe niż w Polsce, szczególnie, że wszyscy lekarze w Niemczech są oczywiście zatrudnieni normalnie na umowę o pracę, a nie jakieś działalności gospodarcze, tak? Jakby mamy totalne rozwarstwienie zarobków w ochronie zdrowia, mamy totalną dalszą prywatyzację. Ja ostatnio brałem leki zapisałem się po leki na ADHD i musiałem zapłacić za konsultację psychiatryczną 400 zł, tak? Nie wiem, nawet nie próbowałem na NFZ, ale nie wiem, jakie są. Znaczy ochrona psychiatria dziecięca dorosła jest sprywatyzowana, stomatologia też. Jakby to się dalej będzie toczyć i będzie się dalej przyspieszał, tak? Porodówki są pozamykane. No, nie wiem, naprawdę ten Tusku z tymi, to jest absolutnie żart. I tutaj rzeczywiście włączanie się polityków, którzy powinni naprawić system ochrony zdrowia do zbiórek WOŚP i innych fundacji, to żart. WOŚP wyrósł jako oddolna inicjatywa obywatelska, pisze Wiedza Mas, taki profil na Instagramie, wokół audycji radiowych Jerzego Owsiaka. Powstała po okresie transformacji ustrojowej, w czasie gdy ochrona zdrowia znajdowała się w bardzo trudnej sytuacji, a szczególnie dotkliwy był brak nowoczesnego, specjalistycznego sprzętu medycznego, zwłaszcza w leczeniu dzieci. No i bla, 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 to nic nowego. Należy jednak pytać, dlaczego w państwie należącym do grona 20 największych gospodarek świata tak rozbudowana sieć organizacji musi wciąż wypełniać luki stworzone przez państwo. No bo właśnie, to nie jest tylko to, to są zbiórki na leczenie, jest po prostu są normą w Polsce, tak? WOŚP działa w obszarze szczególnie wrażliwym społecznie, czyli ochrona zdrowia, a zwłaszcza zdrowia dzieci, które niemal automatycznie uruchamiają empatię. Choroba dziecka jest doświadczeniem uniwersalnym i trudnym do zignorowania, dlatego gotowość do pomocy wykazuje tu bardzo szerokie grono ludzi. Tak ogromne zaangażowanie społeczne przyciąga jednak również podmioty kierujące się kalkulacją wizerunkową. No i oczywiście tu mamy firmy, ale najbardziej skandaliczne jest to, że z tej samej symboliki korzystają również politycy różnych ugrupowań, a w sposób szczególny obrzydliwy czynią to dziś politycy partii rządzących, w tym premier, który głosował za obniżką składki zdrowotnej, który jest za tym, żeby prywatyzować ochronę zdrowia. Są oni wybierani właśnie po to, by rozwiązywać problemy strukturalne i dysponują realną władzą oraz narzędziami legislacyjnymi, by wprowadzić trwałe zmiany. Zamiast tego sektor ten pozostaje zaniedbany, co bezpośrednio przekłada się na sytuacje, w których część pacjentów nie otrzymuje pomocy na czas, umiera lub musi żyć z długofalowymi konsekwencjami, które wynikają z spóźnionej pomocy. Tego rodzaju stan rzeczy powinien być traktowany jako dowód porażki kolejnych rządów. Tymczasem bywa cynicznie wykorzystywany do ocieplania wizerunku polityków poprzez udział w akcjach charytatywnych, które w istocie maskują systemową nieudolność państwa. Wyobraźmy sobie to na innych przykładach. Pomoc bezdomnym. Premier zamiast prowadzić działania na rzecz systemowej pomocy osobom w kryzysie bezdomności, przekazuje na aukcję wspólny obiad, a uzyskane środki mają wesprzeć organizacje dostarczają bezdomnym posiłki. Pomoc ofiarom handlu ludźmi. Minister Sprawiedliwości zamiast podejmować działania w walce z handlem ludźmi czy sutenerstwem przekazuje na aukcję wspólne morsowanie, a wylicytowaną kwotę trafia do organizacji pomagających ofiarom handlu ludźmi. Wielu z nas przywykło do sytuacji, w której elity, w tym politycy, zamiast realnie naprawiać system ochrony zdrowia, ograniczają się do półśrodków i symbolicznych gestów. W wielu innych obszarach taka postawa zostałaby i słusznie uznana za kompromitację. Tymczasem w przypadku ochrony zdrowia krytyka ta jest tłumiona przez silną romantyzację wokół WOŚP. Zamiast debaty o odpowiedzialności państwa dominuje medialny zachwyt nad kwotami uzbieranymi na politycznych licytacjach, które stają się substytutem realnych działań. No i rzeczywiście tak jest, tak? Znaczy to się robi po to, żeby móc nic nie robić, tak? W przypadku ochrony zdrowia, no widzieliśmy, oni nie mają żadnego pomysłu, tak? Oprócz tego, żeby trzymać tę ochronę zdrowia zagłodzoną najbardziej w sprawie całej Unii Europejskiej, tak? To tu nie ma żadnego pomysłu. Naprawdę trafia mnie szlag, jak widzę tego Donalda Tuska, który licytuje swoje korki, swoje buty na ochronę zdrowia, tak? Facet. Gdyby nie weto Dudy, to ty byś obniżył budżet ochrony zdrowia każdego roku o 5 miliardów złotych. Tak była ustawa. I ci wszyscy politycy głosowali za tą ustawą, żeby to obniżyć, tak? No poza tym poza posłami lewicy, tak? No i tutaj widzimy porównanie, tak, między dochodami ochrony, dochodami Narodowego Funduszu Zdrowia, a tym, ile zbiera WOŚP. No to budżet NFZ-u co roku to jest prawie, teraz to już jest ponad 200 miliardów złotych, tak? To są w ogóle, te pieniądze oczywiście w Owsiaka są widoczne przy zakupie sprzętu, bo faktycznie te wydatki są spore, jeśli chodzi o zakup sprzętu, no ale to ten zakup sprzętu byłby niemożliwy bez utrzymania go, tak, konserwacji, ogrzewania, pensji i tak dalej dla ludzi, tak, więc jakby to są naprawdę bardzo niewielkie wydatki, tak? Więc ja jestem po prostu zmęczony tym, że my ciągle w państwo polskie operujemy na zasadzie pospolitego ruszenia. Zresztą było to widać w sprawie tych schronisk dla zwierząt, gdzie trzeba zrobić jakąś niewiarygodną aferę na pół Polski, żeby ogarnąć sprawę w jednym schronisku, tak? My cały czas funkcjonujemy jak państwo, jak kurczak pozbawiony głowy, jak zombie bez mózgu. Ile lat ma to trwać? Jak długo liberałowie i ten rząd może udawać, że problemu nie ma, tak? Oni się będą leczyć oczywiście w prywatnych klinikach, oni mają swoje rządowe kliniki, ale my nie możemy się zgadzać na to, żeby politycy brali udział w akcjach charytatywnych, które nie powinny być potrzebne, gdyby wykonywali swoje prace odpowiednie. Nie byłoby potrzeby na WOŚP, gdyby Donald Tusk zabrał się do roboty, gdyby Rafał Trzaskowski zabrał się do roboty, gdyby uczciwie oskładkować najbogatszych w Polsce, tak? Nie byłoby takich sytuacji. Już oczywiście system lekarski jest na pewno do reformy, tak? Szczególnie to, co się dzieje, jeśli chodzi o kształcenie lekarzy, jeśli chodzi o specjalizację. Głównym problemem jest niewystarczające są wydatki na ochronę zdrowia. Po prostu. Koniec, kropka. Najniższe niemal w całej Unii Europejskiej. Mniejsze mają tylko kraje bałkańskie. Naprawdę tego chcemy? Więc kochani, ja wspieram oczywiście WOŚP, ale pamiętajmy o tym i patrzcie, jak widzicie polityków, którzy robią z tego akcje, organizują te zbiórki, naprawdę no, nie dajmy się namanipulować tak łatwo, bo naprawdę nami jest super prosto manipulować Polakami. Wystarczy raz coś zrobić i nagle po prostu wszystkie te ich grzechy idą gdzieś w zapomnienie. Tak? Jest to typowy charity washing. Dzisiaj liberałowie rządzą i mają obowiązek uratować ochronę zdrowia przed upadkiem. Już nie mówię o Owsiaku, tak, który jest naprawdę postacią bardzo dwuznaczną. Gdyby Owsiak chociaż raz przyszedł do Sejmu i powiedział, kochani, może trzeba troszeczkę tutaj, nie wiem, troszeczkę bogaci powinni trochę więcej dorzucać się do tego budżetu, to te wszystkie jego zbiórki byłyby niepotrzebne, tak? To jest niesamowite, że my jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie system ochrony zdrowia upada, a premier rządu polskiego wrzuca na aukcję swoje buty. Naprawdę jak w jakichś krajach afrykańskich, jak w jakichś republikach bananowych. No ja nie chcę żyć w takim kraju i dlatego nagrałem ten materiał teraz, jednocześnie mówiąc, że oczywiście Wspieram akcje charytatywne, wspieram, doceniam ludzi, którzy stoją na tym mrozie i robią to wszystko, ale nie zapominajmy, że politycy i pieniądze publiczne nie powinny iść na akcję prywatną, akcję charytatywną, która ma zastępować rolę państwa. I to samo się dotyczy, nie wiem, Orlenu, który wydaje pieniądze na inne spółki Skarbu Państwa, które wydają pieniądze na tą akcję. Tak nie powinno to w normalnym państwie funkcjonować. Słuchajcie, na Zachodzie ludzie nie wiedzą w ogóle, o co chodzi z tym WOŚP-em, tak? Ja dostaję wiadomości od ludzi, którzy mają, nie wiem, rodzinę na Zachodzie albo mieszkają na Zachodzie i mówią, że nie da się tego wytłumaczyć takiemu Niemcowi czy Francuzowi. To jest tak dzika rzecz, tak specyficzna dla Polski i może, nie wiem, dla krajów anglosaskich, tak, bo tam też są przecież ta ideologia robienia dobrze bogatym jest po prostu i zastępywania państwa działalnością charytatywną też jest bardzo rozwinięte, ale nie w Europie. My się wypisujemy z Europy. My naprawdę chcemy być Teksasem Europy? Ja nie chcę być Teksasem Europy. Ja nie chcę żyć w kraju jak Stany Zjednoczone. Wielkie dzięki, że zobaczyliście cały ten materiał. Wspierajcie mnie na Patronite, na Suppi i dajcie znać, co na ten temat uważacie. Wpłacacie czy nie wpłacacie? Tak jak mówię, ja mimo tego wszystkiego gdzieś tam wrzucam tą kasę, ale no na pewno na żadną aukcję z politykiem kasy swojej bym nigdy w życiu nie wydał. Wielkie dzięki, no i do zobaczenia klasycznie na mieście.